Czy naprawdę muszę wybierać między miłością a matką? Od zawsze byłem bliżej matki, ale nie wyobrażałem sobie, że pewnego dnia przyjdzie mi stanąć naprzeciwko niej w tak intensywnym konflikcie. Moja dziewczyna, Kasia, była dla mnie wszystkim. Miała swoje marzenia, a ja jej w nich kibicowałem. W zeszłym tygodniu postanowiliśmy wspólnie wynająć mieszkanie. Byłem podekscytowany, a Kasia, chociaż nieco zestresowana, też. Jednak wtedy moja matka wybuchła. Co ty sobie wyobrażasz? Krzyknęła, gdy usłyszała o naszych planach. Nie możesz zrezygnować z edukacji dla jakiejś dziewczyny. Jesteś moim synem i powinieneś myśleć o swojej przyszłości. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Głos mi drżał. Mamo, to nie jest rezygnacja, to decyzja dorosłego człowieka. Kasia stała obok mnie, herbatę w ręce, wzrok wbity w podłogę. Matka spojrzała na nią z wyraźnym wstrętem. Nie potrzebujesz związku, żeby być spełniona. To głupota. Czułem narastającą złość, ale też smutek. Wiedziałem, że moja matka myśli, że działa w moim interesie, ale dlaczego nie mogła zobaczyć, że Kasia przynosi mi radość? Po kłótni zamknąłem się w pokoju i rozmyślałem nad tym, czy to ja jestem tym złym, że wolę stanąć za miłością, która przynosi mi szczęście? Czy powinienem się podporządkować matce, żeby nie ranić jej uczuć? Czy to ja jestem tym złym?